No cześć, witam w drugiej części filmu e, poświęconej lakierowaniu mojego motocykla Hyosung G T sto dwadzieścia pięć e, w wersji Naked. E, tutaj już mam elementy przygotowane do lakierowania. To są e, tylne, tylne tutaj zadupki. Z przodu te nadkole, błotnik, chlapacz, nie wiem jak to się nazywa. E, wszystko jest w podkładzie. Zaraz to zostanie otłuszczone. Lakier, który będę używał, to jest e, lakier czerwony e, o kodzie, nie wiem czy oznaczeniu Ferrari Rosso Corsa. Jest to taki czerwony wpadający w bordo. Jest to lakier dwa K. Czyli do tego, do tego lakieru będę musiał użyć utwardzacza i rozpuszczalnika. Zdecydowałem się na taki lakier, a nie na ten standardowy, o którym wcześniej wspominałem, ze względu na to, że w sumie jak mi wypłowieje ten czerwony, to będę mógł zawsze spolerować i zawsze odświeżyć ten lakier. No a poza tym też przekonała mnie cena sto dziewięć złotych za litrową puszkę lakieru. Tutaj miałem e, utwardzacz i miałem, e, miałem tutaj, że tak powiem, ten rozcieńczalnik kupiony wcześniej. Czyli tak, e, lakier bazowy mieszamy z utwardzaczem w proporcji dwa do jednego, czyli dwie części tego, jedna część utwardzacza i dodatkowo dajemy jakiś tam, jakąś część rozpuszczalnika. Zaraz będę sprawdzał ile. Mam taki specjalny kubeczek do mieszania z podziałką. No i zaraz przygotuję pistolet, e, pistolet malarski. No i będę już jechał tutaj z nakładaniem poszczególnych warstw. No siema, witam ponownie w drugiej części z lakierowania garażowego mojego motocykla Hyosung G T sto dwadzieścia pięć. Motocykl jest ukończony. Zostały przyklejone już naklejki. Wcześniej w filmie wrzuciłem kawałeczek tego, jak wyglądał po lakierowaniu i po wypolerowaniu elementów. Tak więc może powiem, jak to wyglądało. Został polakierowany lakierem tym dwukomponentowym, czyli zmieszanym klarem z bazą, tak zwanym akrylem. Ze względu na to, że tak jak wcześniej wspominałem, jeśli mi wypłowieje, to będę mógł zebrać to po prostu poprzez proces polerowania. Motocykl tak wygląda właśnie złożony.
Po lakierowaniu było troszeczkę zacieków i wtrąceń, ze względu na to, że <clears throat> tak jak jest w tytule, lakierowałem go w garażu, ale udało mi się to tak naprawdę wszystko wyprowadzić w bardzo ładny sposób. Może pokażę tutaj mniej więcej, jak to wygląda, jakość tego lakieru. Jest tak naprawdę zrobiony na e, lusterko. E, tam gdzie były zacieki, a był tu ogromny zaciek, taka firana. Tu było na, na całym rancie też zaciek. I powiem tak, no pierwszy raz e, usuwałem zacieki na akrylu i bardzo fajnie się to usuwa. W porównaniu oczywiście do klaru. E, na tym ogonie czy zadupku też były tutaj dwa duże zacieki. E, też chciałem to polakierować tak na grubo, żeby e, na grubo i na lusterko, no ale nie udało mi się, morka delikatna wyszła, tak więc nie obyło się właśnie bez, bez zmatowienia tego i polerowania. I może powiem, jak, jak usuwałem te zacieki tak, że zabrałem się do tego przez użycie papierów wodnych od sześćset, potem osiemset, tysiąc pięćset, cały bak został zmatowiony, następnie dwa i pół tysiąca i trzy. No i te elementy plastikowe też dwa i pół tysiąca, trzy były przeleciane. No i następnie to wszystko polerowałem gąbkami pol-, polerskimi, pastami o różnych tam gradacjach w trzech etapach. Już tak naprawdę po pierwszym etapie było fajnie. Yy, może pewnie sporo osób skrytykuje mnie za ten emblemat, emblemat, yy, znaczek Suzuki na baku, ale może yy, powiem, dlaczego tak jest. Hyosung robił niegdyś silniki dla Suzuki. Ten silnik też był opracowany typowo dla Suzuki. Ta sto dwudziestka piątka V K. On docelowo miał mieć pięćset czy sześćset centymetrów sześciennych pojemności. Po prostu jest mniej rozwiercony. Silnik jest chłodzony powietrzem i w tamtych czasach Suzuki zrezygnowało już po prostu z tej technologii już przestarzałej, tak zwanego olejaka, i po prostu zaczęło stosować już silniki chłodzone cieczą. I wtedy też te firmy dwie, jakby to była kooperacja koreańska, rozeszły się. I mało tego, rama w Hyosungu G T jest ramą z Suzuki G S pięćset. Niektórzy przerzucają silnik z G S-a pięćset do Hyosunga i po prostu tak latają na papiery sto dwadzieścia pięć, aczkolwiek ja nie polecam tego, bo w razie jakiejkolwiek, jakiejś kolizji czy czegokolwiek, to no może mieć przerąbane wtedy. No i tak to właśnie się ten motocykl prezentuje. Tu jakaś wpadła taka naklejka.
No i generalnie wydaje mi się, że jest sztosik. Naprawdę moim zdaniem, jak na warunki garażowe, e, wyszło w porządku. E, biorąc pod uwagę też to, że koszt tego lakierowania wyniósł mnie z tą całą zmianą, z tymi naklejkami, z tym wszystkim poniżej dwustu złotych. A dwa lata temu, jak się przymierzałem do tego, to już tam koleżka po znajomości chciał siedemset czy osiemset złotych. Inny lakiernik nawet mi nie chciał mówić, jaki, jaka to by był, jaki to by był koszt odświeżenia tego, e, motocykla. Dwa lata zabierałem się do tej odnowy, e, motocykla i w końcu udało mi się za co zabrać. Także dzięki, pozdrawiam, zapraszam do oglądania innych moich filmów na kanale, na kanale, e, w kategorii detailing, e, czy też, e, w kategorii, e, moto. Pozdrawiam, proszę o lajki, cześć.